Blocked user in your channel timed out.
Co to za recording? Maciek, czemu recording masz? Co to znaczy?
Nie brzmi na normalny.
Zamknij się!
Lisza, jak masz na imię?
A po co ci ta informacja?
Bo jestem ciekawski.
No wiesz, przykro mi, ale nie podaję swojego imienia pierwszej lepszej osobie.
To jest Trynkiewicz! Uciekajmy!
Możesz powtórzyć, bo cię nie słyszałem?
Żeby poznać moje imię, trzeba sobie zasłużyć, jasne?
Jasne jak słońce. Ile masz lat choć...
Pewnie masz na imię Maciej.
Ja ile masz lat, powiesz chociaż?
Tym bardziej się tego nie dowiesz. W ogóle co za tupet, żeby kobietę o wiek pytać?
Nie wiem, jestem niewychowany.
Możesz być zmutowany, jak chcesz.
Powtórzysz jeszcze raz, bo przerywa mnie strasznie, znaczy ciebie.
Powtórz, gruba świnio.
A on jest bardziej niewychowany ode mnie, chociaż coś, nie? Halo. No nie olewaj mnie. Wiem, że jestem niewychowanym skurwysynem, no ale... Wybacz mi za moje grzechy.
User disconnected from your channel.
A byłam przekonana, że jesteś dziewczyną. Tak w ogóle.
Chyba się oplułaś.
Ale kto dziewczyną? Co dziewczyną? Ja?
No ty.
Ale co ja?
Nic, możesz iść spać, już jest po dobranocce.
No wiem, bo oglądałem. Jeśli chodzi o dobranocki, to jestem obcykany w te tematy. Lisza, a grasz w Lola?
Nie, nie gram.
A grasz coś jeszcze oprócz Minecrafta?
Ona jest dorosła i gra w klocki, fuck yeah. Ej, Lisza, słyszałem, że grasz w jakichś fajnych filmach.
Tak się składa, że Minecraft jest na tyle zajmujący ze względu na moją rangę,
Co? Nie słyszę, nie rozumiem.
że mam też inne zajęcia, które nie pozwalają mi na nic innego.
Wyraźniej, proszę. Wyraźniej, wyraźniej. He?
Mówisz, że masz inne zajęcia, to ile masz lat? Wiem, nie mów mi teraz, że znowu jestem niewychowaną świnią i w ogóle, bo już to słyszałem i tak dalej. Tylko tak z ciekawości pytam, około masz lat, nie?
12.
Ja ci tego nie powiem, sorry.
Ale co, wstydzisz się swojego wieku, czy co?
Pewnie ma 40 lat, jest Trynkiewiczem.
Nie, po prostu nie lubię.
Dobra, dobra, już wyłącz tego voice changera. Ja dobrze wiem, kim jesteś.
Nie lubię dzielić się danymi personalnymi.
Widziałem cię na internecie, na takich fajnych stronach.
Isza, a możesz mi mówić bliżej trochę mikrofonu, bo cię strasznie słabo słychać.
Nie, nie mogę.
Ale ja ładnie proszę.
A mnie to mało interesuje.
Głupia świnio, opowiedz mu.
Mam mikrofon taki, jaki mam i wiesz, nikt ci nie każe ze mną rozmawiać.
Umyj dupę, umyj dupę, no, no, umyj dupę, no.
No okej, widocznie jestem zmuszony słyszeć ciebie tak strasznie cicho.
Gruba świnio. Ej, Sasza, mam dla ciebie nową ksywkę. Gruba świnia. Piękna, nie? Świnia Gran, co?
Lisza, robimy rozejm?
Lisza, robimy filmy. Na RedTube.
Lisza, to jak robimy rozejm, w sensie jesteśmy dla siebie mili i w ogóle.
I w ogóle powiadasz?
Ej, gruba świnia.
A co mówiłaś? Możesz powtórzyć, bo nie słyszałem.
Świnko, kici kici.
Lisza, to jak? Lisza, no to jak? Prawilne JP, dajemy sobie strzałeczkę, jest prawilnie, jest zgoda, czy...
Gruba świnio.